Mam nadzieję, że żaden sąsiad nie będzie teraz szedł. Cześć, witajcie na kanale Agnieszka MP Vlog. Słyszycie ten pogłos? Pewnie zastanawiacie się, gdzie jestem. W pralni. Dzisiaj mam dzień prania, no i piorę. Postanowiłam się odezwać do Was stąd, bo wiem, że wiele osób bardzo się interesowało tematem, dlaczego Ty nie masz pralki w domu, dlaczego możesz prać tylko raz na 2 tygodnie, o co chodzi z tymi pralkami w Szwajcarii. W starszych budynkach niestety jest tak, no w wielu nowszych też, ale to ze względów ekonomicznych i ekologicznych, pralki są w piwnicy i są dostępne dla wszystkich sąsiadów. I w wielu miejscach są zapisy, u mnie akurat jest po prostu grafik. I mam pranie co 2 tygodnie w piątek i w sobotę. Te ostatnie dni są mega <laughs> już słabe, jeżeli chodzi o ubrania. No i tak na przykład dlatego dzisiaj jestem w dresie. <laughs> Tak, i powiem Wam, że od rana już po prostu się użeram z sąsiadem. I takie są uroki Szwajcarii, ponieważ mój sąsiad zostawił taki syf w pralni, że musiałam zrobić zdjęcie wszystkiego i niestety, ale będę wredną Szwajcarką trochę. I po prostu zgłoszę go do zarządcy, ponieważ ja już go prosiłam kilkakrotnie, już zwracałam mu uwagę kilkakrotnie, żeby bardziej dbał o porządek w pralni, a on niestety ma to w nosie. Także no będę musiała to zgłosić. Pędzę już teraz na autobus, ponieważ jadę do Rueschlikon na godzinę, około godzinkę. W te dni, kiedy mam pranie, staram się za bardzo nie oddalać od domu z wiadomych powodów, żeby zdążyć wyprać wszystko jak najszybciej. Pokażę Wam, jakie zatem są ładne widoki na jezioro, bo Rueschlikon jest już nad samym Jeziorem Zuryskim. Jest takim miasteczkiem, które jest tak na górce osadzone i stamtąd, no w sumie blisko jest do mnie, bo jakieś 3-4 kilometry. Ale niestety nie ma dobrego połączenia, tak, nie ma dobrego połączenia autobusem, więc ja muszę jechać na górkę i stamtąd dopiero mogę ewentualnie iść nad jezioro czy do koleżanki. W sumie nie wiem, czy to co powiedziałam ma sens, ale mam nadzieję, że mnie rozumiecie. Jesteśmy teraz w Park im Gruene i tutaj jest bardzo fajnie i jest dużo miejsc z ładnym widokiem. Zaraz Wam pokażę na Jezioro Zuryskie i na Alpy. I ogólnie jest tak bardzo rekreacyjnie, to jest zrobione bardzo pod kątem dzieci i tutaj dużo ludzi z dziećmi bardzo przyjeżdża, także polecamy, polecamy. Chodź piesek, chodź.
Kaczki chyba chcą stracić życie. Tutaj pan kosi. O, co to? <laughs> Idziemy na pociąg i idziemy na koncert. Ada. Jedziemy na koncert. Pierwszy od dawna. Jedziemy na Mata Sinnera. Teraz zastanawiam się, ile osób w tym momencie włączyło tego vloga. Nie? Kiedyś nagrałam chyba dwa vlogi takie właśnie z koncertów i nie dość, że miały prawie zerową <laughs> oglądalność, tam kilkaset osób to zaczęło, nie wiem, 100, 200, coś takiego. Ale nie bójcie się, będzie fajnie. I nie będę wam pokazywała dużo muzy, bo nie mogę i tak. Mają całkiem fajny ogródek piwny, nawet są kocyki, jakby komuś było zimno. Fajne miejsce to, ale mało koncertów z tego, co tutaj widzę, plakaty. To się tutaj odbywa. Powiem wam, że klub jest całkiem duży, jak na te małe koncertowe, które znam w Szwajcarii, to ten jest naprawdę dość obszerny. Znalazłam, że w listopadzie, czyli jeszcze kupa czasu, będzie Nazaret, także pewnie się wybiorę.
Hi, this is Michael. Listen to Sinner, listen to The Unity.
The Unity wypadło bardzo spoko. Podobało mi się bardzo i poluję teraz, jakkolwiek to zabrzmi, na pana wokalistę.
So this is Chamba and Yogi from The Unity.
Yeah.
We are a hard rock heavy metal band, and just search for us on the YouTube. You can find us with a No More Lies video. Just got it.